Praktycznie o digitalizacji H R. Wszystko, co chcielibyście wiedzieć o digitalizacji H R, ale baliście się zapytać. Nazywam się Katarzyna Jaśniewicz i w studio Unit four Teta goszczę praktyków transformacji cyfrowej. Jeżeli zastanawiasz się, jak przygotować i rozpocząć projekt transformacji cyfrowej w H R, to ten podcast jest dla Ciebie. A to dlatego, że dzisiaj moim gościem jest pan Tomasz Zięba z firmy I N G Tech Poland, która to firma całkiem niedawno otrzymała nagrodę Digital Excellence of the Year za kompleksową transformację procesów H R. Dzień dobry, panie Tomaszu.
Witam serdecznie, Pani Katarzyno.
Czy mógłby pan powiedzieć, czym się pan zajmuje w I N G?
Jasne. Jestem H R Managerem w I N G Tech Poland. Głównie odpowiadam za procesy kadrowe, płacowe, wynagrodzeniowe oraz rekrutacyjne. I oczywiście również w kontekście tego, o czym będziemy dzisiaj mówić, byłem projekt menedżerem właśnie transformacji digital w naszej firmie.
To chciałam się jeszcze pana na początek podpytać o tą nagrodę Digital Excellence. Czy to była nagroda, e, za projekt, za całokształt działalności na rzecz, e, cyfryzacji?
Tak, to była nagroda stricte za projekt, który realizowaliśmy wspólnymi siłami i H R-owymi, i legalowymi, i oczywiście jakby również tutaj dotykaliśmy warstwę techniczną, ale stricte ta nagroda dotyczyła projektu digitalizacji, transformacji H R w naszej firmie.
Jakbyśmy tak mieli zacząć właśnie, e, pewnymi wskazówkami dla nas, naszych słuchaczy, którzy przymierzają się do digitalizacji, no to warto zacząć od pierwszego kroku, dlatego że wiadomo, pierwszy krok jest istotny w każdym projekcie, czy życiowym, czy biznesowym, no i oczywiście w projekcie transformacji cyfrowej również. I chciałam się Pana podpytać, w jaki sposób, e, Pan i Pana zespół przygotowaliście się do tego procesu digitalizacji.
Mhm. To ja podkreślę, że tak naprawdę przygotowanie było kluczem tego projektu i nie tylko z perspektywy technicznej, ale również biznesowej i prawnej. Po pierwsze, zrealizowaliśmy inwentaryzację naszych de facto wszystkich procesów H R-owych oraz aktualnego podejścia do dokumentacji pracowniczej i dopiero wtedy rozpoczęliśmy analizę, co z perspektywy prawnej możemy zdigitalizować, uwzględniając wszystkie prawne kryteria. I analiza prawna tak naprawdę to drugi krytyczny etap, gdzie z pewnych rozwiązań po prostu, uwzględniając też kontekst obecnie w Polsce prawny, musieliśmy zrezygnować, a pozostałe elementy mogliśmy zoptymalizować tak, jak dokładnie sobie zaplanowaliśmy.
No i ostatni etap w ramach przygotowania to oczywiście jak najbardziej optymalne wykorzystanie narzędzi, takich jak eteczka w wdrożonym u nas narzędziu Teta H R, czy elektroniczny obieg dokumentacji i procesowanie podpisów w wersji elektronicznej.
No to mamy takie fajne trzy punkty, które wzięliście Państwo pod uwagę. A proszę mi powiedzieć, czy było coś takiego, co było bodźcem w ogóle do tego projektu?
Mhm. Wymieniłbym dwa czynniki e, tak naprawdę. Pierwszym są pracownicy naszej firmy. E, jesteśmy firmą opartą na nowoczesnych technologiach i zarówno ze strony pracowników, jak i naszego management teamu docierały do nas głośniej lub ciszej e, potrzeby digitalizacji obszaru H R, e, więc oczywistym było, e, że z perspektywy Employee Experience dążyliśmy nie tylko do digitalizacji procesów, ale również do ich uproszczenia i dostosowania do potrzeb pracowników. To jest pierwszy czynnik. Drugi, który wpłynął na naszą decyzję, to potrzeba po prostu optymalizacji procesów H R. Jako firma bardzo dynamicznie się rozwijamy, tak naprawdę zatrudniamy setki pracowników, pracowników i wraz z tak dużym wzrostem nasze procesy muszą być skrojone na miarę i zautomatyzowane naprawdę, naprawdę wszędzie, gdzie tylko można. I taki był też cel tego projektu.
Powiedział Pan, że ten user experience użytkowników czy tam pracowników, którzy są użytkownikami pewnych rozwiązań i uczestnikami procesów, był pa-, dla Państwa istotny. Czy to była grupa, która też brała udział w jakiś sposób w tym projekcie?
Tak naprawdę na etapie testów również oczywiście zapro-, zaprosiliśmy użytkowników końcowych do, no właśnie, do przetestowania rozwiązań, które, które chcieliśmy zaproponować całej organizacji, więc jak najbardziej była wybrana grupa testerów z różnych tak naprawdę jakby grup pracowniczych, zarówno dotknęliśmy perspektywy pracownika, dotknęliśmy perspektywy menedżera, bardzo mocno zaangażowany, bo to też jest jakby użytkownik tego procesu, bardzo mocno zaangażowany był również dział H R, żeby rzeczywiście popatrzeć jakby na ten proces, a raczej procesy mocno kompleksowo i tak go dopasować do oczekiwań, że jak już doszło do wdrożenia na produkcji, to żeby de facto tych pytań i wątpliwości było jak najmniej.
No to, to, to bardzo dobry był plan rzeczywiście, bo lepiej przygotować tych odbiorców na to, co będzie i wysłuchać ich wcześniej <laughs> niż, niż potem tak, przyjmować reklamację, że to nie do końca to, czego chcieli.
Dokładnie tak.
Gdyby Pan mógł się tutaj takimi doświadczeniami podzielić właśnie z tej współpracy z pracownikami, z tych poszczególnych etapów, taką radę udzielić osobom, które no przymierzają się do tej digitalizacji, co będzie takim najistotniejszym, najistotniejszym elementem?
To pewnie będę monotematyczny i to już wynika z moich poprzednich wypowiedzi.
Mhm.
Ale naprawdę kluczowa rada to dajcie sobie wystarczająco dużo czasu na etap analizy. Tego typu transformacja wymaga zaangażowania naprawdę różnych zespołów o różnych perspektywach i jeśli na etapie analizy odpowiecie sobie na większość pytań i każda z zaangażowanych jednostek będzie mieć świadomość, co wnosi w projekt i w jakich ramach możemy się poruszać, a te ramy są bardzo jasno zdefiniowane albo mogą być jasno zdefiniowane, to samo wdrożenie już nie powinno przynieść dodatkowych wyzwań. Więc zdecydowanie im więcej czasu na etap przygotowania i analizy, tym potem o wiele bardziej optymalna i swobodna ta część związana z wdrożeniem.
A proszę mi powiedzieć, czy przygotowując się właśnie do tego projektu, odbieraliście Państwo jakieś obawy z organizacji albo, nie wiem, jakieś ryzyka, identyfikowaliście, no, że coś może pójść nie tak, nie wiem, czego obawiali się przyszli uczestnicy tych procesów?
To teraz dotyka Pani, Pani Katarzyno, chyba największego wyzwania, jakie mieliśmy w tym, w tym procesie i chodziło tak naprawdę głównie właśnie o bezpieczeństwo procesu po wdrożeniu. W tego typu projektach H R no, operujemy na danych naszych pracowników i dlatego musieliśmy naprawdę mieć stuprocentową pewność, że wszystkie narzędzia, które zostaną wdrożone, dadzą nam bardzo wysoki poziom ochrony danych, tak naprawdę danych pracowniczych.
Mhm.
I dlatego oprócz analizy prawnej bardzo mocno skupiliśmy się na współpracy z zespołem I T Security, no i właśnie a propos ryzyk, zespołem Risk, aby mieć pewność, że stosowane przez nas rozwiązania spełniają wszystkie krytyczne wymogi bezpieczeństwa. I tych ryzyk, tak, jakby ich było na początku sporo, no ale potem w ramach tak naprawdę przygotowania do tego projektu, czy jeszcze przed fazą wdrożenia, na te wszystkie ryzyka znaleźliśmy odpowiedź i je skutecznie zmitygowaliśmy. Więc tak, to, to jest bardzo dobry punkt. Analiza ryzyk, zwłaszcza w tego typu projektach, gdzie dotykamy sensytywnych danych pracowniczych, no jest kluczowa.
Panie Tomaszu, a czy mógłby Pan się podzielić z naszymi słuchaczami takimi praktycznymi radami dotyczącymi zabezpieczenia mm, odpowiedniej ochrony danych, jeżeli chodzi o uwzględnienie pracowników i menedżerów w tym procesie obiegu, nie wiem, dokumentów kadrowych, czy w ogóle całych procesów kadrowych, tak? Jaki jest ich udział i w jaki sposób zabezpieczyć to, żeby ten udział był taki, jak potrzeba, ale nie większy.
Mhm. No to chyba najlepszym przykładem będzie rzeczywiście obieg dokumentacji kadrowej, gdzie jest wymagana oczywiście bardzo aktywna rola pracownika, no bo z jednej strony jakby rzeczywiście zespół H R-owy oczywiście odpowiada za kreowanie i procesowanie podpisów kwalifikowanych po stronie pracodawcy i to jest pierwszy krok i on jest już sam w sobie mocno zabezpieczony narzędziami, systemami H R-owymi, które mieliśmy zaimplementowane, no ale drugi z kolei krok to rzeczywiście przekazanie jakby dokumentacji do podpisu pracownikowi.
Mhm.
No i tutaj rzeczywiście jakby skorzystaliśmy z de facto już gotowego flow, który funkcjonował w ramach środowiska I N G, Czyli przeszedł wszystkie tak naprawdę normy I T security związane z tym, jak na przykład, jak wygląda retencja dokumentów tego typu, jak one są procesowane, jak docierają jakby do pracownika, w jakim środowisku tak naprawdę one mogą być procesowane i jakie dodatkowe wymogi, na przykład podwójna autoryzacja, może być zastosowana, żeby zminimalizować z jednej strony samo bezpie-, sam, sam fakt, że możemy mieć ryzyko wycieku danych, to jest jakby jedna kwestia, a z drugiej strony, żeby zespół H R-owy, a mogłoby się tak zdarzyć, nie popełnił błędu przy samym przesyłaniu tego typu dokumentacji drogą elektroniczną. Więc rzeczywiście to, to są takie elementy już procesowe, które też warstwa technologiczna jak najbardziej może wzmocnić, żeby właśnie zachować odpowiedni poziom bezpieczeństwa.
Powiedział Pan, że pracownicy brali udział, czy wybrana grupa pracowników brała udział w testach, no potem otrzymali oczywiście gotowe rozwiązania, uczestniczą w tych procesach. No i jak oni zareagowali na, na te nowe cyfrowe procesy?
I może to kwestia analizy albo właśnie jakby odpowiedniego etapu testów, ale to może zabrzmi trochę kontrowersyjnie, ale pracownicy nie zareagowali. I to w tym projekcie tak naprawdę jest najbardziej satysfakcjonujące, bo dla naszych pracowników tego typu zmiana była tak oczywista, że tak naprawdę ona została wdrożona, pracownicy zobaczyli, ok, H R wdrożył rozwiązanie, które przyjmuje, jest proste, intuicyjne, nie mam pytań, to działam. Tak? Może dobrze, że nie zapytali, dlaczego dopiero teraz to, to wdrożyliśmy, bo mogło to też się gdzieś, gdzieś pojawić, ale będąc już bardziej poważnym, wprowadzone procesy były na tyle intuicyjne i też proste z perspektywy użytkownika, że tak naprawdę oczywiście zadziała się komunikacja zmian, tak, w procesach H R-owych, bo to była duża zmiana na poziomie organizacji, ale no, just like that, po prostu wszyscy zaczęliśmy działać w nowym formacie.
<laughs> No to brzmi idealnie, bo jak o pewnych procesach się nie mówi, to właśnie znaczy, że one działają, tak, że nie ma żadnych eskalacji.
Tak, dokładnie tak.
A proszę mi jeszcze podpowiedzieć, czy prowadziliście Państwo jakieś szkolenia takie no, dla, dla jakiejś szerokiej, szerokiej grupy odbiorców z tych nowych procesów takich zdigitalizowanych?
Tak naprawdę, jeżeli chodzi o rzeczywiście takie kompleksowe szkolenia, to oczywiście musiały one być procesowane przez, dla zespołu H R-owego, tak? No bo na przykład samo wdrożenie teczki wymagało też poznania tego modułu i odpowiedniego działania w ramach procesu, który sobie ustaliliśmy.
Mhm.
Więc ta warstwa jak najbardziej jakby była również poddana odpowiednim szkoleniom, ale z perspektywy menedżera i pracownika naprawdę wystarczyły bardzo proste instrukcje, które oczywiście były komunikowane w ramach wdrożenia i naprawdę one były wystarczające. W sensie nikt do nas nie wrócił, czy to z kadra menedżerska, czy pracownicy, że potrzebują czegoś więcej. Nawet jeżeli pojawił się, no właśnie, pojawił się nowy aneks dla pracownika podpisany jakby drogą elektroniczną, albo dla nowego pracownika, który pierwsze co robi, to podpisuje umowę, Pierwszy mail, który on otrzymał, to była właśnie umowa w wersji elektronicznej, to ten proces był na tyle przyjazny, że po prostu pracownik klikał na umowę, zapoznawał się z treścią i ją podpisywał, tak? I ona wtedy automatycznie trafiała jakby do nas już do dalszego procesowania w H R-ze.
Mhm. Czyli te procesy digitalizacji wdrożyliście Państwo nawet na, na tym etapie, gdy mamy kandydata już zatwierdzonego do zatrudnienia, właściwie mamy przyszłego pracownika, tak? Czyli rozumiem, że to nie jest tylko do obsługi bieżącej istniejących pracowników, ale też do tego momentu onboardingu, tak?
Tak, przy czym rzeczywiście, bo to jest ważne rozróżnienie, aczkolwiek jeżeli chodzi o nowych pracowników i tutaj też znowu pojawia się kwestia bezpieczeństwa, tak, i odpowiedniej ochrony tego typu dokumentacji. W naszym przypadku nowy pracownik, czy już nie kandydat, ale tak naprawdę pracownik w pierwszym dniu onboardingu podpisuje dokumentację elektroniczną, ale już w naszym chronionym środowisku. Więc tak, dotyczy to tego pierwszego etapu, czyli hiringu, ale już ten proces jest zabezpieczony u nas wewnętrznie.
Wspomniał Pan, że te szkolenia dla H R-u były większe, no bo to było wprowadzenie nowego narzędzia, nowych teczek, no bo wiadomo, przechodzimy z akt papierowych na elektroniczne. I chciałam Pana podpytać jeszcze o taką jedną rzecz, jaką tutaj strategię Państwo przyjęliście, czy takiej stuprocentowej digitalizacji archiwum teczek, czy skorzystaliście Państwo z tego wytrychu, że można podzielić te akta na części i digitalizować tylko jakiś fragment?
Mamy obecnie, jeżeli chodzi o akta pracownicze, mamy stuprocentową digitalizację wszystkich teczek pracowniczych.
Mhm.
To się oczywiście wiązało z, jak sobie Pani jest w stanie pewnie wyobrazić, ze skanowaniem i odpowiednim importem plus, teraz nie chcę skłamać, ale plus siedemdziesięciu tysięcy dokumentów do e-teczki.
No to impon-, imponująca liczba. <laughs>
Tak, i to patrząc oczywiście na wielkość firmy, to w naszym przypadku to było plus siedemdziesiąt tysięcy, w zależności od innych firm to może być więcej, mniej, ale nadal są liczby, które no, są oszałamiające.
Mhm. Mhm.
Plus jest też taki, że już sam import tych dokumentów mógł się zadziać w sposób automatyczny do e-teczki i to było bardzo dla nas cenne rozwiązanie, ale żeby to z kolei się zadziało w odpowiedni automatyczny sposób, no to tą całą dokumentację już w wersji przeskanowanej trzeba było oczywiście odpowiednio przygotować do tego importu.
Mhm.
Więc tak, weszliśmy full, ale też takie było oczekiwanie organizacji, że digitalizujemy dokumentację i procesy H R wszędzie, gdzie są to możliwe. Oczywiście dalej są takie miejsca, gdzie z kwestii stricte związanych z, z, z aktualnymi regulacjami prawnymi nie możemy tego zrobić jakby w stuprocentowym zakresie, ale rzeczywiście jeżeli chodzi o same teczki, no to mamy je w pełni zdigitalizowane.
Mhm. Mhm.
A czy pochwali się Pan jeszcze, jakie inne elementy tego obszaru digitalizacji H R-u uruchomiliście Państwo? No bo eteczki to już mamy, to rzeczywiście jest wielka praca z digitalizacją tą taką inicjalną, no ale potem rozumiem to hula. A co jeszcze?
My tak naprawdę zdigitalizowaliśmy wszystkie, które możemy, oczywiście, wszystkie wnioski o świadczenia pracownicze.
Mhm.
U nas papier jest tylko i wyłącznie drukowany i podpisywany w sytuacjach, kiedy musi być, ale rzeczywiście patrzyliśmy jakby na ten proces, projekt zdecydowanie szerzej i z jednej strony, dokładnie tak jak Pani mówi, mamy zdigitalizowany obieg takich dokumentów jak umowa o pracę, aneks, czyli takie porozumienie, tak, czyli typowe dokumenty kadrowe, ale za jednym zamachem również udało nam się zdigitalizować tak naprawdę większość, przeważającą większość, bo w ujęciu procentowym to jest ponad osiemdziesiąt procent wszelkiego rodzaju jakby dokumentacji, oświadczeń, wniosków pracowniczych.
To jeszcze chciałam się Pana zapytać o korzyści, bo często mówimy, że to jest jednak naprawdę duża inwestycja, taki projekt digitalizacji, no i nie ma się co czarować, chociażby ta digitalizacja akt papierowych, ta transformacja z papieru na, na wersję cyfrową, zaangażowanie na pewno zespołu H R-owego bardzo duże, więc zawsze, zawsze jak firmy w ogóle rozpatrują ten temat, jak się zastanawiają, rozmawiamy też na te tematy, no to słowo inwestycja bardzo dużo, bardzo często pada, no ale rozumiem, że jak robimy inwestycje, no to oczekujemy jakich korzy-, jakichś korzyści. I czy te Państwa prognozy co do korzyści się spełniły i, i chciałam podpytać, jakie korzyści Państwo osiągnęliście z tego swojego projektu digitalizacji?
Na szczęście się spełniły, czyli z jednej strony mogę powiedzieć, że projekt udał się per se, ale też tak naprawdę widzimy bardzo konkretne efekty wdrożenia tego projektu.
<laughs>
Tak na, na poziomie ogólnym to nie będę zapewne odkrywczy. No, no tego typu projekty dzięki temu, że skupiają się na automatyzacjach i optymalizacjach, dają przestrzeń tak naprawdę, taką przestrzeń na mniej operacyjne tematy, na większy rozwój w ramach swojej ekspertyzy w obszarze H R, czy na większą koncentrację na budowanie partnerstwa z klientami wewnętrznymi. Z takich namacalnych, bardziej twardych elementów, które zmierzyliśmy sobie na wejściu i na wyjściu, no to w takich procesach jak hiring czy job change widzimy obniżenie pracy operacyjnej o trzydzieści do czterdziestu procent, tak? Więc patrząc na to też, o jakich wolumenach w naszym przypadku mówimy, no to daje to namacalną korzyść w postaci, no właśnie znowu, przestrzeni dla naszych pracowników na inne tematy, a nie typowe zajmowanie się operacją i administracją.
Mhm.
I to był taki pierwszy ważny element, jeżeli chodzi o taki twardy wskaźnik, który przyjęliśmy. A drugim, no bo to też o to chodziło tak naprawdę, z jednej strony to jest taka wartość dla H R-u, a z drugiej strony to też powinna być wartość dla organizacji. I my sobie sprawdzaliśmy i sprawdzamy nadal też wskaźnik satysfakcji z, z procesów H R-owych. I, I to było już wyzwanie na samym wejściu, bo ta satysfakcja z procesów H R-owych już była bardzo wysoka. Ona oscylowała na średniej osiem przecinek pięć na, na dziesięć w takim typowym N P S-ie, tak, dokładnie w typowym N P S-ie.
W N P S-ie, tak? Mhm.
Obecnie mamy ją na poziomie osiem przecinek dziewięć, więc nie zmalała, a, a wzrosła. Już mamy bardzo wysoką postawioną poprzeczkę, ale rzeczywiście target w tym roku to jest osiągnięcie dziewięć plus, więc jeszcze trochę działań przed nami, ale na pewno ta digitalizacja również wpływa na, na bardzo pozytywny odbiór zespołu H R-owego w naszej organizacji.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, jak tak Państwo naprawdę no, zdigitalizowaliście wszystko, co można było na dany moment scyfryzować, to czy w ogóle w tym obszarze transformacji cyfrowej jeszcze coś wasz H R czeka? Czy widzi Pan coś takiego, co, co można by jeszcze zrobić?
Znając naszą firmę i, i ambicje, to zdecydowanie, znaczy jest naprawdę mnóstwo takich obszarów, gdzie jeszcze można pokusić się o dodatkowe integracje międzysystemowe. Można się pokusić o no, coraz już chyba nie tylko i wyłącznie popularne, ale też coraz bardziej realne e, takie elementy związane z robotyzacją. No bo z jednej strony mówimy o automatyzacji, optymalizacji procesów H R-owych i tak, to jest taki pierwszy krok, ale drugim, jeszcze bardziej odważnym, to jest rzeczywiście stosowanie jakby robotów w takich obszarach, które zawsze w jakimś stopniu będą administracyjne i będą wymagały, wymagały operacji i to się nie zmieni, ale z kolei może się sposób, zmienić sposób wykonywania tego typu operacji. Więc ja bym powiedział, że jesteśmy w połowie drogi i na pewno jeszcze wiele elementów, które naprawdę możemy zdecydowanie usprawnić, zoptymalizować, zrobotyzować, to pewnie nowe określenie, które pojawi się, jeżeli nie w tym roku, to w kolejnym, żeby te procesy były jeszcze bardziej efektywne.
A chciałam się jeszcze podpytać, jak długo trwa taki projekt ambitny, bo no z tego, co Pan mówi, no to naprawdę to jest taka stuprocentowa digitalizacja, wszystko, co można było zrobić na dany moment, zostało zrobione. Czy taki proces, ale łącznie z tą fazą przygotowawczą, czy to trwa rok, krócej, jak to z Państwa doświadczenia wygląda?
Mhm. Mhm. W naszym przypadku to było krócej, ale rzeczywiście, tak, tak dzieląc trochę ten projekt, sama ta warstwa, tak, taka analiza i przygotowanie zarówno z perspektywy prawnej, H R-owej, technicznej trwała około trzy miesiące. Tak? I to była naprawdę taka mocno intensywna praca w ramach tych trzech miesięcy. Następne, kolejne cztery, właśnie cztery pięć miesięcy. Poświęciliśmy na zmiany w procesach H R, wdrożenia kluczowych narzędzi, no i pełną transformację, tak naprawdę to też była kobyła, nie oszukujmy się, właśnie pełną transformację dotychczasowej dokumentacji papierowej na formę cyfrową. Więc w naszym przypadku całość projektu zamknęliśmy w około osiem miesięcy, tak jak wspomniałem. W zależności od skali firmy, i mam pełną tego świadomość, to może trwać dłużej lub ciut krócej, ale moim zdaniem to jest taki rzeczywiście optymalny czas na realizację tak szerokiego projektu.
No to myślę, że to jest cenna informacja dla naszych słuchaczy, którzy się do tego przygotują. Panie Tomaszu, przygotowują się do, do tej transformacji. Panie Tomaszu, chciałam na koniec zapytać się o Pana takie odczucia osobiste jako, jako tego P M-a projektu. Z czego Pan jest najbardziej dumny w tym projekcie? Jakaś taka mała rzecz, która Pana naprawdę bardzo cieszy w tym projekcie.
To jest zawsze trudne pytanie, tak na koniec, ale chyba, chyba najbardziej cieszę się, że zaangażowaliśmy naprawdę świetną ekipę do tego projektu, która potrafiła się dogadać mimo naprawdę bardzo różnych, cennych, ale różnych kompetencji i I T-owych, i legalowych, i H R-owych, więc naprawdę ta, ta, ten, ten, ten zespół projektowy to była taka mieszanka, na szczęście niewybuchowa w naszym przypadku, ale to była naprawdę frajda realizować tego typu proces z tak fajnie zaangażowaną grupą ludzi.
<laughs>
I to jest pewnie jeden taki czynnik, który mi przychodzi od razu do głowy, a drugi, no to rzeczywiście efekt. Nie? To, to jest jakby projekt, który przynosi namacalne korzyści, widać efekt tego typu pracy na co dzień i on z nami już zostanie na pewno. I fajnie, że go mamy i widzimy naprawdę bardzo realne korzyści z jego wdrożenia.
No myślę, że to jest bardzo optymistyczny koniec naszego podcastu i taka, taki message dla wszystkich, którzy się zastanawiają nad tą e, transformacją, czy na pewno warto wchodzić w transformację.
To ja tylko jednym zdaniem już na koniec, nie zastanawiajcie się, czy warto. Bardziej zastanawiajcie się, w jaki sposób, żeby to było bezpieczne, efektywne i rzeczywiście przyniosło realną korzyść. I to pytanie warto sobie zadawać, ale patrząc, w którym miejscu jesteśmy, no to jest najwyższy czas na wprowadzenie tego typu zmian.
Dziękuję, panie Tomaszu. Wielkie dzięki za podzielenie się swoimi doświadczeniami.
Super, bardzo dziękuję w takim razie.
Serdecznie zapraszam do słuchania pozostałych odcinków z serii poświęconej digitalizacji w działach H R. Do usłyszenia.